<laughs> Ale super lampkę Sylwan znalazł. Patrzcie. Ino książki czytać.
Do kont bankowych ofiar. Przykład takiej próby oszustwa miał miejsce w powiecie niżańskim, gdzie 50-letnia kobieta odebrała telefon od osoby podającej się za pracownika banku, mówi podkomisarz Katarzyna Pracało z Komendy Powiatowej Policji w Nisku.
No i takie super radyjko radiobudzik. Działające, eleganckie, prosto ze śmietnika. Nie podawajcie się za pracowników banku, pamiętajcie.
Kobieta odebrała telefon od rzekomego pracownika banku, który poinformował ją o próbie zaciągnięcia kredytu na jej dane. W dalszej części rozmowy rzekomy konsultant banku polecił swej rozmówczyni
No z czego to się człowiek może dowiedzieć? Takie lustro od samochodu, lusterko wsteczne. ZSUP UP A Matusik i spółka. Ciekawe. O, siemandero. Taka piękna taca. Tutaj jest sygnowana. Nie wiem dokładnie, co to za sygnatura jest. Tutaj jeszcze jakieś znaczki. Ale wygląda fajnie. Pamiętacie takie stopery? A Power Rangersów na pewno pamiętacie. Kierownica od Volkswagena. Radyjko. Kaseciak. Panasonica. Elegancki, a nawet ekskluzywny syfon. Ciekawe jakiej marki, zaraz zobaczę. No niestety brak oznaczeń. Teraz hit, proszę Państwa, hit. Wódeczka stoliczna, stołeczna, stolicznaja, Russian vodka. Jeszcze z takim super zamknięciem. I jeszcze mało tego. Coś tu w środku jeszcze jest. Ale nie będę tego próbował. No hit. Trzy koła, jakby ktoś potrzebował. Oczywiście do rozbiórki. Na złomik. Jeszcze nie sprawdzałem tego boomboxa LG. Na razie nie chce mi się go sprawdzać. Ale jest. Łyżwy normalnie, nówka sztuka. A łyżew będzie pilnować taki ziomuś. Lala.
Mamy coś takiego, timer niemiecki. Tutaj można ustawić chyba dzień, godzinę i bzyczy chyba, o to chodzi. Ciekawe, czy działa. Angielski talerz Samson Bridgewood. Ciekawe jak stary. Czy ktoś mi powie, co to jest? Oprócz tego, że kubeczek. Tutaj otwiera się to, znaczy wyjmuje się to, ale do czego to służyło? Trochę rupieci metalowych, na przykład coś takiego. Kluczy rowerowych sporo. Mosiężny wężyk. Mnóstwo kabli, zasilaczy. Dużo miedziuchy będzie. I jakieś takie jeszcze stare łyżwy. Znaczy stare, tamte też są stare, ale tamte są w super stanie, a te są już w gorszym stanie. Sylwan zrobi bobsleja z nich. Będzie śmigał na bobsleju z jakiejś pufy albo innej szafki. Szafeczka też niczego sobie. Dobra, to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, hej.